W momencie, kiedy oglądacie ten materiał, ja jestem na Computex, gdzie miejsce ma oficjalna premiera obudowy, którą dziś zobaczycie w testach. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na premierowy test obudowy Endorfy A R X siedemset. Dostępna jest ona w dwóch wariantach, czyli ta, którą ja dzisiaj Wam pokażę, z dopiskiem Airflow i druga z podświetleniem A R G B. To nie jest jednak jedyna różnica między tymi skrzynkami. W tej z podświetleniem mamy o jedno śmigło mniej. Ok, teraz kilka słów na temat samej skrzynki. Jest to standard A T X, której wymiary to długość czterysta siedemdziesiąt dwa milimetry, wysokość czterysta osiemdziesiąt sześć i szerokość dwieście dwadzieścia osiem. Jako już mamy tutaj do czynienia z obudową z dopiskiem Airflow, cały panel przedni pokryty jest siatką o bardzo drobnych oczkach. Ta jednocześnie stanowi filtr przeciwkurzowy. Wewnętrzna część panelu przedniego jest łatwo demontowalna, przytwierdzona jest ona do konstrukcji za pomocą magnesów. Oczywiście to jest przydatne w momencie, kiedy chcielibyście wyczyścić tą siatkę na przodzie, czy też dostać się do wentylatorów. A jak o nich już mowa, to w komplecie na przodzie jest trzy razy sto czterdzieści milimetrów Endorfy Stratus. Są to rzecz jasna śmigła P W M z maksymalną szybkością obrotową do tysiąc dwieście na minutę. Przytwierdzone są one do ramki, którą możecie zdemontować. W tym celu najpierw trzeba zdjąć obramówkę panelu przedniego. I to z pewnością ułatwi Wam chociażby montaż chłodzenia A I O czy też chłodnicy na przodzie obudowy. A druga sprawa, możecie sobie tą ramkę obrócić. Dzięki temu wentylatory będą umieszczone bliżej panelu przedniego, co da Wam więcej przestrzeni wewnątrz obudowy. O tym będzie jeszcze kilka słów za chwilę. Rzecz jasna, wentylatory wtedy musicie odwrócić o sto osiemdziesiąt stopni. Co do wsparcia dla chłodnic czy też kulerów A I O, to zmieszczą Wam się na przodzie dwieście czterdzieści, dwieście osiemdziesiąt i trzysta sześćdziesiąt. Maksymalny profil chłodnicy nie może przekraczać siedemdziesiąt jeden milimetrów. No chyba że zrobicie to, co, o czym mówiłem przed chwilą, czyli tą ramkę odwrócicie. W tym momencie dochodzi Wam jeszcze dodatkowo dziewięć milimetrów. A i jeszcze jedna istotna sprawa dotycząca ramki, mianowicie żeby zainstalować czy to wentylatory sto dwadzieścia milimetrów, czy też chłodnicę dwieście czterdzieści trzysta sześćdziesiąt, no to ramkę musicie zwęzić, używając w tym celu odpowiednich otworów montażowych. Skrzynka jak na dzisiejsze standardy przystało posiada panel z hartowanego szkła, delikatnie przyciemniany. Ten demontujemy w łatwy sposób, odkręcając na tyle dwie szybkośrubki i też tutaj plus za to, że nie mamy standardowego montażu takiego panelu za pomocą czterech śrubek przykręcanych do konstrukcji obudowy. Jest to po prostu o wiele łatwiejsze. Co do wnętrza, jak widać, konstrukcja dwukomorowa, aczkolwiek zwróćcie uwagę, że ta komora nie dochodzi do końca. O tym będę mówił troszeczkę więcej w podsumowaniu. Na górnej pokrywie dolnej komory znajdziemy oczywiście Przepusty do podpięcia przewodów pod płytę główną, jak i pod dyski S S D, ponieważ tutaj możemy posadzić do dwóch sztuk. I jest także jeden przepust z kołnierzem gumowym, przez który przeprowadzamy przewody, które podpinamy później do karty graficznej. Moim zdaniem umieszczony jest on w idealnym miejscu. No, zwróćcie zresztą uwagę, jak to wygląda w moim przypadku. To nie wszystko, ponieważ na górze piwnicy możemy zainstalować jeszcze dodatkowy wentylator sto dwadzieścia milimetrów, który będzie gdzieś tam dmuchał na, bezpośrednio na kartę graficzną. Stąd też zakończenie całej piwnicy jest perforowane. Co do standardu płyt głównych, jakie Wam się do tej obudowy zmieszczą, to Mini A T X, Micro A T X, A T X, jak i Extended A T X. Dla osób, które nie wiedzą, co to oznacza, są to po prostu płyty szersze. Drugi panel obudowy wykonany jest z metalu, bez żadnych wytłoczeń, natomiast te nie są konieczne, ponieważ na zarządzanie przewodami czy też kablami mamy bardzo dużo miejsca. W tylnej części obudowy około dwadzieścia milimetrów, w przedniej dwadzieścia siedem. Do tego w komplecie dorzucone już są opaski na rzepy, którymi kable możemy sobie łatwo przytwierdzić, jak i też spora ilość wypustek do opasek samozaciskowych, tak zwanych trytytek. Na tyle tacy płyty głównej mamy dwa dedykowane miejsca na montaż dysków dwa i pół cala, czy też dysków S S D. Robi się to w bardzo łatwy sposób, mianowicie do dysku najpierw przykręcamy takie dystanse gumowe i śrubki dołączone w komplecie, a później wszystko ładnie montujemy na miejscu. Dwa kolejne miejsca na dyski dwa i pół cala znajdują się na wysokości wycięcia, które służy do zmiany chłodzenia na procesorze. Tutaj również możemy posadzić dwa nośniki i kolejny nośnik dwa i pół, a nawet trzy i pół cala możemy posadzić na spodzie obudowy. Rzecz jasna też używamy tych gumowych dystansów dołączonych w komplecie. No i ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o tą stronę roboczą obudowy, to wbudowany kontroler, pod który możemy podpiąć do pięciu wentylatorów. Jest on sterowany za pomocą sygnału P W M. Na tyle fabrycznie zainstalowany jest wentylator sto czterdzieści milimetrowy Endorfy Stratus. Możemy w jego miejsce posadzić sto dwadzieścia. No i oczywiście wentylator możemy regulować w pionie. siedem slotów rozszerzeń, których zaślepki są wentylowane, wykręcane. Obok nich jeszcze otwory wentylacyjne, jak i taka zaślepka zakrywająca nam wszystkie śrubki z dołączonym magnesem. Zasilacz standardowo montowany jest na spodzie i aby to zrobić, musimy odkręcić najpierw dedykowaną do tego ramkę. Posiada ona uniwersalne otwory, tak aby zasilacz montować można było wentylatorem do góry czy też na dół. Cały spód obudowy jest ofiltrowany, dostęp do filtra jest od przodu i jest on mocowany na magnes. W pierwszym momencie pomyślałem sobie, ponieważ filtr nie posiada żadnych ramek, to ciężko będzie go włożyć na swoje miejsce. Natomiast jak się okazuje, nie jest to trudna sprawa. Co do miejsca na zasilacz, gdybyście nie montowali na spodzie żadnych dysków, zwłaszcza tego trzy i pół calowego, to tutaj jest trzysta czterdzieści milimetrów. Natomiast w przypadku, gdybyście taki dysk zamontowali, to miejsce skraca się do dwudziestu i pół centymetra.
czyli zasilacz plus kable. Przejdźmy teraz na górę obudowy. Jak widać, całość wykonana jest z metalu. Co też istotne, cały panel możemy łatwo zdemontować, odkręcając na tyle jedną szybko śrubkę. No i jak widać, posiada on otwory wentylacyjne, które stanowią jednocześnie funkcję filtra przeciwkurzowego, czyli bardzo drobna siatka. Co do opcji chłodzenia, tutaj posadzić możemy do trzech wentylatorów sto dwadzieścia lub też sto czterdzieści milimetrów. Jest także wsparcie dla chłodnic dwieście czterdzieści, dwieście osiemdziesiąt i trzysta sześćdziesiąt. Co do ich profilu, według moich wyliczeń w przypadku dwieście osiemdziesiąt, jeżeli radiatory na płycie głównej, dokładnie chodzi mi o to na sekcji zasilania, nie przekraczają trzydziestu milimetrów, tutaj większych ograniczeń nie będzie. Aczkolwiek jeżeli są one wyższe, no to maksymalny profil dla wentylatorów i chłodnicy to pięćdziesiąt pięć milimetrów. Natomiast w przypadku dwieście czterdzieści i trzysta sześćdziesiąt, jeżeli Wasze pamięci RAM mają więcej jak czterdzieści milimetrów, to limit na chłodnicę i wentylatory to siedemdziesiąt dwa milimetry. Natomiast gdyby pamięci były niższe, czyli maksymalnie czterdzieści milimetrów, wtedy tego miejsca macie jeszcze więcej. Jak już na górze obudowy jesteśmy, to tutaj też znajduje się panel wyjść, na nim między innymi przycisk zasilania, przycisk reset, dwa porty U S B trzy zero, wyjścia audio, mikrofon, słuchawki, jak i U S B typu C. I tutaj co istotne, przewód do tego wyjścia jest mega elastyczny, co uważam za duży plus. Nie ma problemu, żeby później gdzieś go dogiąć w newralgicznym miejscu. No i została nam jeszcze kwestia wysokości chłodzeń na procesor. Tutaj maksymalnie sto siedemdziesiąt dziewięć milimetrów, czyli praktycznie każde chłodzenie dostępne na rynku bez problemu Wam się tutaj zmieści. No i wejdą Wam długie karty graficzne do czterystu dziesięciu milimetrów, ale ponownie, gdybyście tą ramkę z wentylatorami na przodzie obudowy odwrócili, to tego miejsca macie dodatkowo jeszcze o dziewięć milimetrów więcej. Także bez problemu celować możecie nawet w karty typu R T X cztery tysiące dziewięćdziesiąt. Tyle z ważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o samą konstrukcję. Za chwilkę zobaczycie, jak obudowa poradziła sobie w testach. Jak zwykle sprawdzałem temperatury procesora, jak i karty graficznej, no i rzecz jasna poziom głośności. Zaczynamy jak zwykle od temperatur procesora obciążanego benchmarkiem Classroom. Jak widać, Endorfy A R X siedemset plasuje się w topce stawki z wynikiem równym pięćdziesiąt jeden stopni Celsjusza. Dodam tylko, że wentylatory w tym teście nie przekraczały siedemset pięćdziesiąt obrotów na minutę. To natomiast spowodowało, że była to najcichsza obudowa w moim zestawieniu, gdzie cały zestaw generował poniżej trzydziestu ośmiu decybeli, co uważam za wynik rewelacyjny. Jeżeli chodzi o temperatury karty graficznej, to A R X siedemset musiał ustąpić miejsca obudowie Fractal Torrent, który to cały czas jest liderem w moich testach. Nie zmienia to jednak faktu, że ponownie mamy tutaj topkę stawki. I co też istotne, wynik ten uzyskany został przy bardzo dobrej kulturze pracy, w okolicach trzydziestu ośmiu decybeli.
Ok, czas na kilka słów podsumowania. Jak widzieliście, obudowa pod kątem wydajności wypada bardzo dobrze. Topka stawki tak naprawdę przegrała tylko z Fraktalem Torrent, który raz, że jest od niej ponad dwa razy droższy, a dwa, że sporo głośniejszy. I prawdę mówiąc, Endorfy A R X siedemset na ustawieniach fabrycznych jest obudową najcichszą w moim zestawieniu. Obudowa ta być może nie wprowadza żadnych rewolucji, ale przyznać trzeba, że naprawdę jest bardzo dobrze przemyślana. Wsparcie dla chłodnic, przypomnę, przód trzysta sześćdziesiąt, góra trzysta sześćdziesiąt, mało tego, możecie te trzysta sześćdziesiąt zamontować jednocześnie. Oczywiście pod warunkiem, że nie będziecie kładli na górę, powiedzmy, obudowy jakichś grubasków. Wejdą Wam też bez problemu dwieście osiemdziesiąt na górę, czy też na przód obudowy. Długie karty graficzne, wysokie chłodzenia, do tego naprawdę dobra jakość wykonania, mało tworzywa sztucznego, e, większość to praktycznie metal. E, pewnie niektórzy z Was będą tutaj narzekali na to, że nie mamy dodatkowych filtrów przeciwkurzowych. Jasne, przydałby się taki filtr choćby opcjonalnie, każdy mógłby zdecydować, czy go zamontuje, czy też nie. Aczkolwiek moim zdaniem ta siat-, ta siatka na przodzie, czy też na górze obudowy jest na tyle drobna, że nie powinno stanowić to większego problemu. Po prostu częściej trzeba będzie do skrzynki zaglądać. No a z pewnością dołożenie kolejnego filtra raz, że zwiększyłoby poziom głośności, a dwa, że na pewno wpłynęłaby w jakiś tam sposób negatywnie na temperatury. Wrócę jeszcze na chwilę do dolnej komory, czyli tak zwanej piwnicy. Jak mówiłem wcześniej, jak widzieliście, nie dochodzi ona do końca obudowy. Zdaję sobie sprawę z tego, że to ułatwia, powiedzmy, montaż chłodnicy na przodzie, aczkolwiek biorąc pod uwagę to, że mamy tą demontowalną ramkę do wentylatorów czy też do chłodnicy, możemy sobie to wszystko zrobić na zewnątrz, no to fajniej i estetycznie by to wyglądało, gdyby ta piwnica, ta komora dochodziła do końca. Takie jest moje oczywiście zdanie. Nie jest taki duży problem, no ale moim zdaniem warto o tym wspomnieć. Co do jeszcze moich takich uwag, to kontroler obrotów, ponieważ w obudowie możemy zamontować do ośmiu śmigieł. Tyle też wyjść powinno być na kontrolerze. Aczkolwiek przyznać trzeba, że takie ustawienie wentylatorów w tej skrzynce, czyli trzy przód, jedną, jeden wentylator tył i jeden góra, jest moim zdaniem optymalne. Nie ma sensu dokładać większej ilości, bo niewiele to da. A podejrzewam, że może w niektórych przypadkach nawet to pogorszyć sytuację. Poza tym uważam, że jest to naprawdę bardzo fajny i udany produkt w dobrej cenie, bo skrzynka kosztować ma na półce sklepowej około pięćset złotych. Także biorąc pod uwagę to, jak jest zaprojektowana jakość wykonania, pięć wentylatorów stu czterdziestu milimetrowych w komplecie, uważam, że jest to naprawdę cena jak najbardziej ok. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle, także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Linka do obudowy mam nadzieję, że znajdziecie w opisie tego filmu, bo ja teraz, znaczy jestem tu, ale tak naprawdę <laughs> jestem na Komputeksie. Także mam nadzieję, że uda mi się wrzucić linka, jak już będzie skrzynka dostępna w sklepie. I co? Żegnam się z Wami, pozdrawiam, trzymajcie się, hej! Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.